Tak, miejsce zbiórki, Jungle Wee, i w dzisiejszym odcinku zabiorę Was i siebie do buddyjskiego klasztoru. Sam jestem podekscytowany. Widziałem to tylko na zdjęciach. Wygląda naprawdę kultowo, więc myślę, że zarąbisty odcinek się dzisiaj nagra z tego miejsca. Ja się trochę czuję dziko, nie nagrywałem parę dni. Ale, ale myślę, że jest ok. Tak jak mówię, jedziemy do buddyjskiej e, świątyni. Jakieś tam sprawy biznesowe są do ogarnięcia. E, to też jest śmieszne, co? Że nawet e, w klasztorach buddyjskich zaczyna się robić tak, jak w kościołach i, i jakieś tam interesy swoje robią. Ale to chodzi o renowację tego miejsca, więc nie jest to jakaś taka przepyk jak w kościele katolickim i wyciąganie pieniędzy od ludzi tylko no tak jak mówię chodzi o renowację fajnego miejsca więc mam nadzieję że uda się nagrać fajny odcinek że będzie co pokazać że przede wszystkim jak ja tak i wy e, będziecie podekscytowani tym odcinkiem i możliwością oglądnięcia tego miejsca także zaraz lecimy Dobra, ekipa gotowa. Jedziemy do świątyni. Dzydzyn. Zaraz przyjeżdża auto, które mamy wynajęte i widzimy się na miejscu. วันนี้ถึงิดแผนหมดเลยสวีนอยู่ชั้นฟูด้วยที่ร้านไม่ต้องปล่อยเพราะว่าน้องพ่อไปไปเจิมร้านให้แล้วก็ดูดวงให้หลวงพ่อก็เลยบอกว่าไอ้ดวงหนักทำบุญยังไงเราก็ลงธีวีร์สัตว์อยู่นี่พอี ดีไหมครับที่ร้านคะว่าไหนี่ี่ีวไหนที่พี่วีไม่อยู่ร้านอ่ะเพราะลูกค้าฝรั่งชอบเข้าแล้วน้องเขเล่นทำ่อกวนะแมยนี้ลนู่ก็้านเขาบอผัต้ี้าเชื่อาไหมต้องติลาได้ตรนี้ตกได้ตรงนี้ตกไม่ได้ No powiem Wam, że fajnie to wygląda i rzeczywiście jest to na takim zadupiu klimatycznym. Kozacko, Kozacko, jakby nie wiedział, że tu takie miejscowe są, to już mi się wcześniej wybrał, na jakiś spacerek spacerek, no nie spacerek, bo tu trzeba jechać parę kilometrów. No ale to wszystko jest powiedzmy w tym samym mieście. Wcale nie trzeba jechać nie wiadomo gdzie. No wygląda kozacko. co prawda tu od tej strony dość komercyjnie jakieś budeczki wcześniej mijałem też miejsca gdzie można jakieś kupić pierdołki czyli jak to na wszelkie bazary i w kościołach katolickich no ale liczę na to, że tam w głębi, gdzie idziemy będzie wszystko już inaczej wyglądać ale jest klimacik jak kurde w japońskich filmach chińskich sprzed dawnych lat o sztukach walki z Brucele w klasztorze Shaolin tu jest jakieś wejście, nie wiem gdzie ale dobra, na razie lecimy tędy no jest klima normalnie się czuję mi się przeniósł do jakiegoś filmu robi wrażenie. Nie ten jakiś większy budda, ale dobra, przejdziemy wszystko i na spokojnie oglądniemy. Później mam też dogadane, że będę mógł przeprowadzić wywiad z jakimś mnichem. No prawdopodobnie nie ja, bo ja się z nim nie dogadam, ale ktoś z mojej ekipy pogada. Przetłumaczymy i dowiemy się czegoś więcej. O tym mieście. O! Nie widzicie tego jeszcze, ale tutaj jest ta świątynia centralnie nad morzem. Tu jest taka wioska, jakaś rybacka też. A tam dalej nagram zaraz frontową kamerą. Jest morze. No, powiem Wam, jest. Jest klimat, warto było przyjechać. Tak to wygląda z tej strony. Tam jakaś fajna wysepka w oddali. Naprawdę musiał trochę przyspieszyć, bo mi ekipa uciekła. No ale dla mnie priorytetem jest, żeby nagrać jakieś fajne ujęcia. No bo jest fajnie. Jest mega, mega klimat. Mam szczerze, że gdzieś widziałem jakieś takie szyldy z możliwością wycieczek. Nawet nie wiem, czy jedna z nich nie była tu. No jest pięknie. W ogóle jak to wygląda? Sufit tutaj. Kamera nie jest jakaś mega. Fajna. Żeby uchwycić dokładnie z dobrą rozdzielczością. Jak to wygląda. Tu mamy ekipę nichów, nie wiem czy to budda, nie budda. Ale panowie wyglądają zacnie. Jeden słoniu. Dobra. Lecimy dalej, bo tak jak mówię, przychem z ekipą. A ekipa gdzieś mi śmigła. No fajnie, kolory, wszystko. I tutaj wyjście na plażę. Dobra, jest ekipa, bo chodzi tam o renowację jakiegoś tam miejsca, po właśnie w tych skałach. Zaraz sobie to oblukamy wszystko. Co, i jak? Mam nadzieję, że się odcinek spodoba. Tam jakiś mnich jeden, drugi. muszę tylko znaleźć miejsce. Jak się dostać na dół? Tam jakiś pięciometrowy metrowy budda kolejny. Dobra. No jest. Klip. Klimacik. Tylko dalej nie wiem jak się dostać na dół No właśnie, nie tędy Dobra. Generalnie chodzi o to miejsce O to miejsce, ale jak wam tu zeszli. Raczej nie tędy. No ale ziemię. Zostałem że poszłem tędy, no ale cóż. Nie znam drogi. Dobra, pokażę wam jeszcze tutaj, gdzie te statki. Tam jest to jakaś miejscowa. Rybacka. No, ta więcej. Kuterków. Dobra. Ekipa mi uciekła. Jeszcze mnie zjebała, Za przeproszeniem. To już nie. Nie szukam ich. Obraziłem się. Idę dalej. Może się tu zaciekawić historią. Tego miejsca, tej kultury, kim są te osoby tutaj na tych pomnikach, bo na pewno nie są to osoby przypadkowe. No, a tu jest już jakiś rasowy Budda. No powiem Wam, że klimacik tu nie jest. Zostać takim minichem. Tak, przesiadywać w miejscu z takim widoczkiem. Ta pogoda dzisiaj nie jest jakoś mega super. Ale naprawdę, te wysepki tam w oddali. Może nie w telefonie, ale robią wrażenie. Całe szczęście nie mam tu moich ulubionych zwierzątek, czyli małp. Ale pięknie. Kozacko. Jak w ogóle to kolor mojej podkoszulki też nie jest przypadkowy. Chciałem się upodobnić do mnichów, tego pomarańczowa koszulka, że mi odstawał od grupy. Ale póki co mnichów żadnych nie widzę. Coś tam może minąłem po drodze parę. Dobra, zrobię Wam teraz pojęcie jeszcze na skałki jak wyglądają na dole. Chociaż najlepiej to by było. Jakbym się dostał do moich ziomków, bo widzę, że cały czas rozmawiają z jakimś mnichem. I właśnie też bym chciał zrobić ujęcie tam od spodu, jak to wygląda od strony plaży. No ale nie wiem, jak tam dojść. Ale jak skorzystając z tego, że jestem u góry, to zrobię nagranie stąd. Oni są tam. Gadają z tym mnichem. A ja próbuję się w dalszym ciągu dostać na dół. Tylko nie wiem, jak. No jest. Klimatycznie trzeba przyznać. Biorąc pod uwagę, że taka świątynia tutaj jest odpowiednikiem naszych kościołów. No to ma to klimat, co? Kozacki. Jednak co egzotyczny kraj, to egzotyczny. Dobra. Narazem panią, która mi wytłumaczyła jak zejść. Raczej bym tu nie trafił sam. O, teraz tu mi raczej nikt nie zarzuci, że mam nudne filmy, nigdzie nie chodzę. No. Tutaj mamy jakąś kuchnię. W sumie coś jeść muszą. On się chyba mnie nie powinni za dużo jeść. Przynajmniej <grych> ci w Tybiecie nie jedzą. Za dużo. Dobra. O! Zaraz lukniemy, jak to wygląda. Wszystko z dołu. No tak jak mówię, tutaj biznesowo przyjechaliśmy. Ponieważ mamy tu ogarnąć jakieś. Renowacje tego wszystkiego. Ale zaraz sobie to oglądam spokojnie, bo oni już skończyli. Tu mi kumpel powiedział, żebym się przeszedł z nimi. 28, yes. 70 year. 20 20. 28, yes. A, to nie jest jakaś stosunkowo stara. A, i to jest tyle jakiś krokodyla zębie. A, to trochę roboty będzie. To jest elod job. Mm. No, myślę, że to nie jest job dla jednej osoby. Ale jeśli dla jednej osoby, to jest... One year. ale faktycznie to są niemal jakby fundamenty tej świątyni, więc o takie rzeczy trzeba dbać. ใส่เข้าไปคือเล็กกพุ่มอันนะแล้วก็ต้องทําแบบแล้วก็ไปเจาะข้างบนลงมาแล้วเทอัดลงมาซึ่งมันเขาบอกว่าใช้เวลานานมากของข้อมันก็ใช้เวลาเพราะมันหลายขั้นตอนครับเราก็ตัดไว้ด้วยว่าน้ำจะขึ้นอยก็ประมาณนะประมาณสี่ลางกว่าครับอาแรงนะครับ No i tu mamy oryginalnego mnicha, niepodrabianego. No i to może tu... Kurde, tak żałuję, że nie mam dobrego aparatu, żeby by to ładnie uchwycił. No ale jest klimat. Ja się będę musiał jeszcze wrócić później, w to miejsce, gdzie oni byli wcześniej. Zobaczyć, co tam było. Ale ta roślinność tutaj. Liany. Człowiek takie rzeczy oglądał w filmach, że to ma na żywo. Kozacko. Jak tu nie chcieć mieszkać? No, tu są już takie rasowe slumsy. No ale tak ludzie mieszkają. Ci, co żyją? Dość ubogo. Tak w ogóle. Może przedstawię moją ekipę. To jest BAM. BAM, który grał w grał, jakieś piosence, występował 4-dysku tajskim Może gdzieś tam kiedyś jakiś używek. rzucę. Generalnie goziec robi. No jest budowańcem. Ogarnia dużo rzeczy. Praktycznie wyremontował sam wszystko. W kawiarni u nas. Czat. No, Chad cię właśnie przedstawił sam. Generalnie jest barmanem, ma pojęcie o wszystkim rzeczywiście, jak robić drinki i tak dalej, jak ogarnąć sprawy finansowe, designy i tak dalej. Nie jest głupi chłopak, ale też do końca inteligentny też nie jest. No i wee. No i to trzeba osobny odcinek zrobić. Tu jest ten Buddha. Może tam wyskoczy później go nagram. I wioska z bliska, tak wygląda. Dobra, ktoś mnie tu ogarnia, obczaja z okna, więc nie będę tam szedł dalej. Może nieładnie tak komuś do domu z kamerą wchodzić. Nie jest to MTV wjazd na chatę, więc sobie daruję. Dobra, ponieważ w planach mam dzisiaj kolejny wyjazd i nie zdążę e, zmontować filmu przed wyjazdem. Robię tu stawkę ze świątyni, ponieważ dzisiaj pojechałem do odległej świątyni, ale w tym samym mieście, buddyjskiej. Sprowadziły nas tu interesy. Chodzi o renowację. Bardziej o renowację nie tyle jakich zabytków, co właśnie tutaj fundamentów tej całej świątyni, żeby nie klękła. Zobaczycie, w filmie, jak ona wygląda. Nie chcę tutaj w tym urywku zdradzać, ale no, już relacje z tego miejsca, żeby każdy wiedział, że niedługo będzie nowy, fajny film. Content się trochę zmieni, zacznę podróżować, więc będzie git. No i dobra, tu wychodzi na to, że są to faktycznie w trakcie jakiejś budowy o, tam byłem wcześniej, nie przegonili. No i jest klimat. Pogoda jest taka średnia. Ale, jak tu będzie ładna pogoda, przejrzystość tego powietrza dużo lepsza. To tu będzie lala. To jak widzicie, tu wszystko się zaczyna. Może nie zaczyna budować, ale. ale no zaczynają już jakąś tam rekonstrukcję tego wszystkiego, czy odnowę. Tak to wygląda od dołu. Dobra, oni mi tu już idą, Będę do... ich gonić, bo znowu ich nie złapię. A ja wam tylko pokażę. Tu jest plaża i te wysokie budynki, obok których gdzieś tam mieszkam. Bo gdzie tam kręcę zawsze z dachu. Tu też całkiem niedaleko jakiś budynek mieszkalny. No a dobra, idzie, idzie. Wim tu maha. Z się też ładnie wszystko prezentuje. Musimy ściągnąć. บอกว่าทำงานนะเดี๋ยวโดนจับแบบตอบาชีพดไม่ได้รับอนุญาตมาช่วยมาว้ดีโอมาใช้ไหมขชดขุดขุดขุดทางนี้ด้วยด้วยค่ะอ๋อโอเคตัดสินนั่นแหละตานั้นนะลองลองประเมินดูครับผมต้องนี่แหละลอไปดูวิดีโอแล้วก็รูปถ่ายจริงรล้วประเมินเพราะว่าอาจารย์จะให้ ครับผมครับขอกเซ็นของประมาต้องบอกว่าตัวเปอร์เซ็นต์นนี่พรก็ว่าคือทุกปีมันขึ้นอวประมาณสิบเเซ็ย่สิปอร์เซ็ตครับเราระกถาว่าสามปีกว่าจะได้ไม่ใช้เรับวเป็นหนึ่งเวลาเ้าประเมินให้มาเขาไม่ได้ให้เราเจดยังเราขอสี่ล้านเน Mieliśmy też wcześniej przegadane tutaj, że przed w z kamerą nagrywam film. Także nie było problemów, żeby, no, żeby się tu przejść, nagrywać fajnie. Mam nadzieję, że spoko odcinek z tego wyjdzie. W sumie, w gruncie rzeczy, to większej rzeczy zobaczyłem. Oni jeszcze idą w te miejsca, gdzie ja byłem wcześniej. Dobra, ja chyba wyłączam kamerę Chcę się skupić trochę na tym miejscu, nacieszyć nim Co mogłem to nakręciłem Mam nadzieję, że się podobało Zwłaszcza tym, którzy uważali, że zamulam Nigdzie nie chodzę Więc mogę tylko zdradzić, czekajcie na kolejny odcinek, bo się dopiero będzie działo Nagrywam jeszcze moją ekipę Jak się mogłem Na tle mnicha I chyba na tym będę kończył odcinek. Taki kościółek. Szumfal. Mega, mega, mega. Jedna rzecz jest niezmienna, niezależnie od kontynentu, kraju czy religii. Najwięksi grześnicy modlą się najwięcej. Jak jakaj? A mogę, Lot to przy świątyni tak to wygląda czy w Europie, czy gdzie indziej zamiast do Boga to do pieniędzy ludzie się modlą teraz wyobraźcie sobie że do kupienia tu są wow oh, 50 baht very nice, good calcium Normalne, małe rybki, które nie są w lodówce ani nic. No, to, a to są jakieś krewetki. Oni tu nie uznają lodówek, chłodzenia, jedzenia. E, dają to wszystko na słońce. E, dają jakby taką marynatę z soli, przez to się niby nie psuje. Później się je takie wyschnięte, bez smaku. อันนี้สดอยู่ใช่ไหมพีเนี่ยอันนี้เพิ่มาใหม่ๆใหม่มมใ,ชมใช่ไหมอันนี้แหละตัวเล็กสองใชยค่ะมีใช้ใหญ่กัน